A teraz drużynowo zdobywamy medal. Najprawdopodobniej będzie to medal brązowy, a za chwilę rywalizacja o medal złoty i srebrny pomiędzy Niemcami i Norwegami. Belka w dół, zobaczymy z którego poziomu.
Z 10.
To na życzenie trenera Aleksandra Stöckla pokorowa zagrywka Norwegów. No muszą tutaj ryzykować.
No to jest finał, to jest wielki finał walki o drużynowe złoto, drużynowy tytuł Mistrzów Świata. No i rozgrywka między Norwegią i Niemcami.
14,6 punktu do odrobienia. No i tego zadania podejmuje się wicemistrz świata indywidualnie, 24-letni Halvor Egner Granerud. Już zajął miejsce na belce startowej. Dziesiąta platforma oznacza dodanych 27,4 punktu już na starcie, jeszcze zanim odbije się z progu. Wybił się mocno. A przy tej niskiej belce ponad 103 km na godzinę, dobra prędkość. Łapie tutaj jeszcze noszenie, balansuje ciałem. No i ląduje gdzieś przed tym 240 metrem. Jest zadowolony. No wiadomo, że z tej niskiej platformy nie można tutaj było myśleć o jakichś rekordowych skokach, ale jest sporo tych dodanych punktów za obniżoną belkę, co przy odległości 234,5 metra może Norwegom dać złoty medal. No i będą tam koledzy czekać i denerwować się. No będą takie same emocje jak wczoraj. Wczoraj też po skoku Graneruda skakał jeszcze Karl Geiger i czekaliśmy do końca na ten wynik. Ostatecznie pół punktu. Pół punktu lepszy okazał się Niemiec. Jak będzie dzisiaj? Czy dzisiaj także złoto dla Niemiec, czy może jednak dla Norwegów? 234,5 metra z dziesiątej platformy startowej. Aleksander Stöckl zadowolony, no bo wie, że już nic więcej nie dało się zrobić. Granerud wylądował też pięknym telemarkiem. Na pewno uczulał go na to trener. Noty po 19,5 punktu.